Zmagania motokrosowców trwały 5 miesięcy. Zaczęły się w ostatnią niedzielę kwietnia w Chełmnie nad Wisłą. Skończyły w ostatnią niedzielę września w Głogowie. Chełmno. Trudny początek dla Marcina Wójcika. W Olsztynie wspaniałe pogonie, ale jeszcze ciągle poza podium. Lidzbark Warmiński. Pogonie tym razem przynoszą oczekiwane skutki. Marcin Wójcik staje po raz pierwszy na podium i uzmysławia liderom, że będzie się w tym roku mocno liczył w stawce.
Zadecydowało to o drugim miejscu to, że po prostu nie zrezygnowałem od razu, tylko po prostu zacząłem walczyć, a ponieważ lubię ten tor, ponieważ jest piaszczysty, także no myślę, że to zdecydowało. No, kondycja także.
Czwarta runda Mistrzostw Polski na domowym torze w Gdyni Kolibkach zamiast pełnego sukcesu przynosi duże rozczarowanie. Nie tak miało być.
Nawierzchnia mi nie odpowiadała, nie potrafię jeździć po takiej nawierzchni. Wjeżdżałem we wszystkie dziury, nic mi nie wychodziło, także no, uważam drugi bieg za tragiczny.
Sportowa złość przynosi rezultaty już w następnej eliminacji. We Wschowej. Znakomite pogonie. I w efekcie ponownie na podium. Stryków pod Łodzią. Pech lidera Sebastiana Krywulta z Bielska-Białej. Kontuzja eliminuje go do końca rozgrywek. Marcin Wójcik znów na podium, z szansami na tytuł. Potem Świętochłowice. Potworny kurz. Tego Marcin Wójcik wprost nienawidzi, ale jedzie także nieźle. Przewaga lidera Jacka Olszewskiego z Lipna zmniejsza się.
Więcbork. Kałuże błota. Coś, czego dawno nie oglądano na motocrossowych trasach. Marcin jest najlepszy. Wygrywa. Potem dobra jazda w Nowogardzie, ale finisz w Głogowie pechowy. Upadek w pierwszym wyścigu przekreśla nadzieję na tytuł mistrza Polski. Zostaje srebrny medal. Dekoracja w nocy na pożegnanie sezonu.